Też to wytnę wszystko.
A teraz Patryk odpala, więc jebać ulane kurwy.
O, Suche kwale.
Jesteście wyciszeni.
Wyciszy.
Suche kwale.
Dobrze, podoba mi się to.
Good to know.
Suchy wyścig i będziemy...
O, jest bolid Maldonado, no to można jechać.
będzie...
Średnia punktów.
Boże, bolid Maldonado, dobra. To to będzie już pozamiatane.
O nie. Jesteśmy zgubieni.
Ja mam bolid.
Oh no.
Kogo? Jolesa Bla Bianchi.
I teraz, i teraz pytanie, czy N M X trochę szacunku do zmarłych.
E, wtedy go nie było.
Ja się obawiam, ja się obawiam, czy kogoś wypierdoli.
On był w trzynastce.
Zero
Yahoo.
Aha.
Siema.
Odpu odpukać. Odpukać.
Siema.
Odpukać.
Trzeba sprawdzać wyścig.
No dobra, wszystkich, wszystkich kończyłem.
Deszcz!
Such!
Nie.
O nie, sto procent!
Full, full deszcz.
Resetuj to.
No to setup pod deszcz.
Eee, kurwa, nie mam, nie mam setupu na deszcz, trzeba to szybko wykombinować.
No co ty, nie wiesz, jak to się robi?
<laughs> Szybkie ustawienie.
Setup pod deszcz? Komu to potrzebne?
Mi.
Dobra, suwaczek na, mak na maksa na mokro jedziemy.
Dobra, jadę. Naj, najwyżej się będę męczył.
Setups.
Na, setup na sucho robisz.
Tylko teraz gdzie jest Australia Wet?
No, ja
Ja już wyjechałem, elo jada.
Mam.
Ja też biorę suwak, co się będę.
Kto to wymyślił?
Jadą świry, jadą.
Kurwa, pod light, pod light, co?
Co?
Pod light rain. Fuck.
Pod heavy rain.
No a mam pod light rain tylko, no.
Heavy Rain to taka fajna gra była.
Była, ale z bardzo słabym portem na P C T.
No.
Boże, ale się przyjemnie jeździ w porównaniu
To tylko na, takie gry to się tylko na konsoli gra.
Kurde, gra, w grze mam tylko trzydzieści F P S ów, co, o co chodzi?
Dobra, Australian Grand Prix Wet.
Tylko?
Co to przede mną jedzie?
Ja się cieszył.
Kurde, nie ma setupu na mokry, chuj.
Kto za mną jedzie?
Chyba ja.
Ja jestem pierwszym bolidem jak coś.
Ja jadę przed tobą.
A to dobra.
Dobra, to ja jadę za maluchem.
Znaczy za tobą, a teraz przed tobą.
Marusia.
Też za Marus.
Maluch, jak będziesz wjeżdżał w szykanę, to powiedz.
Przede mną jest McLaren, a to Iri.
Eee, Wjeżdżam, wjeżdżam w szykanę.
Dobra, czy jestem za tobą.
Jestem właśnie przy tym zakręcie w prawo.
Wiesz ile tu masz zakrętów w prawo, idioto?
Którym?
Eee, no to czekaj, to jest trzeci od końca zakręt w prawo.
Ale to się dziwnie prowadzi na sucho.
No. Bardzo sztywno.
Dobra. Flying lap.
Och, no.
Kurde, tylko trzysta na godzinę jedzie.
O Boże, jak to jest wolno.
No. Ja mam suwak całkiem na prawo.
dwieście dziewięćdziesiąt osiem kilometrów na godzinę.
No, dwieście dziewięćdziesiąt osiem to nawet trzysta nie osiąga.
Na prawo? A nie w lewo?
No w lewo.
W lewo.
W lewo na deszcz.
No.
Robię na prawo.
Chyba że o skrzyni mówisz.
Mm.
Oj.
Kto się, roz... Kto się rozwalił?
O kurde, dwadzieścia F P S.
Mikrofon!
Jezus Maria.
Mikrofon. Dlatego dzieci nie kupujcie Razer.
Dokładnie. Tylko Genesisy, które są tam, nie?
Tylko SteelSeries.
K P X-y. Ja tylko trzysta.
Szajse. Wypadłem. Szajse, drugi raz. Co jest ze mną nie tak?
Wszystko.
Pierdolę.
Nieładnie tak bluźnić.
Jeśli będzie przede mną, <laughs> to jest żart. Wolniejszy od malucha, nie no, to zniewaga krwi wymaga.
Hmm.
No ja się wywaliłem na bandę.
Proxy.
Kurwa. Akurat pierwszego sektora, ale oczywiście w dupę. O! O! To mi się podoba.
Maluch, bądź dobrym teammate'em. Nie bye. Ale zjechał do puszczy. Geniusz. Sześć osiem.
Ech,
No i szczególnie mi zależy, żeby być z przodu, a nie z tyłu.
Ech.
Bo ta chmura deszczu na mnie to...
Muszę zobaczyć czasy, żeby wiedzieć, gdzie mogę poprawić.
Ok. Czyjejś części tu był. Takie ma słabe maruszy, ale...
O. Muszę poprawić drugi, drugi, trzeci sektor. Jeszcze da się ciutę poprawić.
No jak to tam jest szeroko?
Ja. Zjeżdżał będę.
Okej.
To było drugie, tak czy siak to.
Okej. To jest teraz na szybkim kółku.
Nie, tu...
Ja właśnie zacząłem.
Okej. Dobra. Nie, żebym wiedział, że jak będę wyjeżdżał, żeby nikomu tam nie przeszkodzić. Bo skoro wyścig ma być na intermediatach.
Panie, to już będą, będą deszczówki.
Mikrofon.
E, mi się wydaje, że bardziej pójdą w ruch intermediata, ale dobra.
Wkurza mnie tu. Wkurza mnie to, że tu jest ten.
A jechałem pół sekundy szybciej.
Położenie pit stopu.
Ale od kogo?
Co tam wypadł?
Od swojego czasu.
Ach, szajs.
Znowu dałem za dużo paliwa. Szlak.
O, a, a dajcie ile?
Na trzy. Starcza na jedno szybkie kółko.
Okej.
A ja robię standardowe i robię trzy kółka. Wyjazdowe, yy, dwa szybkie i... No. Sekundy pra... Prawie trzy. Dwie i pół sekundy szybsze od teammate'a, więc jest git.
Nie wiem, jak ty żeś to zrobił.
Normalnie.
O! Na razie mam P dwa.
Minuta dwadzieścia sześć.
Okej.
Porąbało was.
Dobra. Szybkie kółko.
No.
Mikrofon.
Let's go.
Mikrofon.
W ogóle dawno nie słyszałem mojego... E, tego, głosu.
O!
Mikrofon!
Mikrofon!
Dole, kurwa!
Maluszek, paluszek się rozbił.
Pan jeden.
Trzeba było naprawić mikrofon, a nie się odzywać.
Arma.
Naprawiałem mikrofon, jak wyjeżdżałem z pit stopu.
To dalej trzeszczy.
Szlak.
To już nie mój problem.
No chyba twój.
Nie, masz.
Tak. Nie, twój, bo nie potrafisz go ustawić.
Dostaniesz D R S
A nie to abordat lap?
Ja się boję tego, co się będzie działo. Dasz.
No i będę startować z tyłu, tak jak chciałem.
A ja tu nie chcę startować z tyłu.
Sorry.
No Patryk przede mną.
To jest za mną w pierwszym sektorze?
E, chyba ja.
Okej.
Właśnie wjeżdżam na ten, na drugi sektor zaraz. Nie, dobra, nieważne. Jestem w drugim sektorze, kurwa.
Ja wyjeżdżam z boksu.
Jestem w drugim sektorze, nie, nieważne. A to przede mną to chyba Lotus.
Maluch, nie masz czasu chyba, nie?
Mam.
Znowu
Nie, no dobra.
Proszę cię, napraw ten mikro.
mikrofon. Jesteś w Niemczech, gdzie ciebie stać? Zamów sobie jakiś inny.
Nie, bo musi mieć Razera, jak sam powiedział.
Chyba nie wiem. Nie wiem, kanał mu sponsoruje, czy co do kurwa.
Nie ma pojęcia.
O nie! Kolejka przede mną.
<laughs>
Uff.
Big, big uf.
No było blisko.
Kolego przede mną, proszę zjechać.
No, nie mam paliwa.
Kto w tym Lotusie tutaj jedzie przede mną? W drugim sektorze.
Fajnie, For Speed mi się odpalił.
No to lepiej chyba, nie?
Nie.
Okej.
U, Quench jest czwarty tak w ogóle.
Ja nie wiem, Prokys, jak coś tu ro- zrobi jeden dwadzieścia sześć.
No, mam jednej dziesiątej zabrakło do jeden dwadzieścia.
O, ja.
Oj, za szeroko.
No, P cztery spadłem chyba.
Matix, zapomnieliśmy o nim.
I chuj.
<laughs> Zapomnieliśmy o nim. jeden, dwa.
Zdążę jeszcze?
Się nie pogrzało. Gdzie tu, gdzie tu cztery sekundy ma urwa?
Rozwaliłem sobie skrzydło, super. Mam trzy minuty, mam trzy minuty, mam trzy minuty jeszcze. Teoretycznie powinienem zdążyć.
Jezus, Matix jeden dwadzieścia cztery i pół.
Ech, ja bym poprawił swój czas, ale no pope- popełniłem masakryczny błąd wjeżdżając w trzeci sektor.
Ktoś teraz zaczyna
Świetne.
A miałem minus zero przecinek osiem względem swojego czasu. Dawaj szybko tu naprawę skrzydła.
Świetny wyjazd na prostą.
Kurwa Iri.
Okej. Zdążyłem.
Świetnie, mam karę. Dzięki, Iri.
Kurde, a to Matix był chyba.
Oczywisty. Dzięki.
Jej, Malusz jest z tyłu.
Jej, dalej nie naprawiłeś.
A co, chcesz, żebym na, na telefonie siedział?
Nie, żebyś nie,
Ale przy takim przyspieszenie.
Możesz.
żebyś nie trzeszczał.
Nerdzio, Nerdzia wywaliło?
No, wywaliło mnie.
Tak.
Wycofaj się z sesji. Świetnie. Dzięki, Iri. Naprawdę to doceniam. Ej, ale Nerdzio nie przejechał kółka. Zgodnie z tym powinien zostać dyskwalifikację, nie? Nie, on u mnie ma zero zero. Manu. Znaczy się nie ma czasu.
Ja zrobiłem czas.
U mnie też masz zero zero. zero zero. Myślniki.
Ale czy on jest w ogóle w sesji teraz?
Nie, do menu wygląda.
Aha. Czyli go całkiem wywaliło z gry. Dobra. Nieważne. Na styk praktycznie. Trochę.
Ja do kibla idę.
No i chuj.
Ja serio używam więcej D R S-u, a i tak jestem wolniejszy od Adika.
Jest dobrze.
I chuj, i lag. Dziękuję, poprawiłem czas.
Widziałem. O Jezus, tak cię cofło.
A, zaraz, powiem, zaraz wam powiem, ile czasu przez tego laga straciłem. Ale widać, że to jest co najmniej siedem, siedem, osiem, dziewięć sekund.
Tyś we mnie, tyś mi zablokował drogę całkowicie tutaj na tym, na tej szykanie. W kazie Proxy rozwalił.
Weź się wkurwiłem właśnie.
Stanąłeś na, na wprost na ten. Całą trasę zablokowałeś, nie, nie dało się w ogóle przejechać.
Miałem plus zero przecinek dwa do Matixa po pierwszym sektorze.
A co ja miałem zrobić? Stanąć w miejscu? Weź człowieku.
Hello.
Ciebie z końca stawki będę skakał. To normalny staje w takim miejscu. To jeszcze tak, że się w ogóle nie da przejechać. Ja ci prosto w bok wjechałem przez. Tak, że się ustawił. E, Poziomo względem. Daj mi spokój, Bartek.
Jak mnie wywaliło z lobby, to już nie wystartuję w wyścigu, tak?
No nie.
Znaczy nie. Sama gra cię nie wsadzi już do wyścigu.
Mhm. Spoko.
No to już wina gry raczej.
To nara, chłopaki.
No, na razie.
Cześć.
Siemka.
Sio.